Porównanie talii e, luksusowe od Piatnika. A, i idzie tak, Kaiser Jubileum. To są te. Następne e, e, luksusowe e, i to są nierealne osoby. E, nie rzeczywiste odwzorowania, widzimy, nie są podpisani. To są e, luksusowe. Teraz France Royal, czyli Królewska Francja, to są te. E, I to realne postaci. Królewska Francja. Następnie po Królewskiej Francji będzie Maria Teresa. To są z Marii Teresy. I też realne postacie. Karty Maria Teresa. Kolejne, dzisiaj otwarte, e, rosyjskie. Tu widzimy trochę inne oznaczenia też, zupełnie inaczej zrobione karty. No i wiadomo, stroje zupełnie też inne. To są rosyjskie, Rosyjskie złote. Kolejne do porównania będą Polonia, nasi królowie, Piastowie. No ale to nie tylko królowie, bo naprawdę jest Mieszko, tak? To nie tylko królowie. Ale też Władysław Jagiełło, tak? Jagiello, też tu mamy Jagiellonów. I potem Glorious America, czyli amerykańscy prezydenci, to też zupełnie coś innego. Bo to mamy, ale też nie sami prezydenci oczywiście, ale generalnie chodzi o to, że zasadniczo o, o prezydenckie, tak? Ale są mężowie stanu i damy stanu, tak? Ważne. No i oglądamy, jak leci Jokerami. Kaiser, luksusowe, France Royal, e, e, ta, Maria Teresa, Rosyjskie Złote, e, Polonia e, i amerykańskie.
Te może w ten sposób, bo asy są jednak wszystkie do siebie zbliżone. No te są mega oryginalne, te rosyjskie asy. No i te jak luksusowe też na, tak naprawdę zrobione. I teraz królowe, królo, królów oglądamy po kolei symboliką, kolorami. Hmm, teraz kolejny kolor.
Tak.
Podpisane, podpisane rzeczywiste osoby. Czyli rosyjskie nie, nie wiadomo jaki, kto tam będzie, tak. Królowe też dwójkami. I walet, waleci, może dwójkami będzie łatwiej, bo widzimy dokładnie. Tak, i tu ostatnia dwójeczka. Piki nam kończą zestawienie. Dobra, tak to wygląda. To są luksusowe. Luksusowe. W takiej kolejności zaprezentowane wszystkie figury z luksusowych. Dzięki.